Elo, elo, panie, panowie, ludziska. Robimy z piesełem wyścigi. Przywitaj się, napisz na w czacie elo albo cześć. O, napisał. To jest moje auto, może piękne, wyjadę nim. Będziemy robić wyścigi. O, czekajcie. To jest moje auto, możecie zauważyć. Oj, kurwa, lepiej to nie otworzę. To jest moje auto. Ała, no piesek, już, dobra, dobra. Tu będzie takie, tu zrobię takie zrobiłem. A zobaczcie jakie... O, a to jest pieseło auta, on ma bardzo ładne, patrzcie, on to zrobił. On sobie zrobił takie światła, o tak co widzicie teraz. Z tyłu ma takie... No i też ma takie dymy bardzo ładne, że takie dymy, że dymi się. No i pomalować ci koła? Dobra, no to pomalujemy ci na tu czerwono. Byle jak, wiesz. Dobra, to jak chcesz czerwono, to czerwono. Ja mam takie, byle jakie. Dobra, no to ludziska, patrzcie, jedziemy na metę. Meta jest... My zaczynamy tu! Bo zawsze jak ta wyściga, to my tu zaczynamy. No to... Czekaj, to 3, 2, 1, start. Nie, 3, czekaj, 3, 4, start. Jedziemy! O, w dupę! Ludziska! Oh my god, oh my god! Jak się ciężko kieruje! Spadłem z toru. Jadę. No to trzymasz się? Trzymasz się, jedę. Za mną pieseł, ja jadę pierwszy. Tak jak widzicie, 3 krążenia. Jakby co. Pieseł, pamiętaj. 3 krążenia. Ludziska, wygrywamy. Potem ulepszamy sobie auta. To jedziemy innymi.
Stałem możliwe
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Bo jeszcze mnie dogoni, ludziska. Nie wolno! O, tam jest ty, kuźwa, no ja nie dogonię! Jak?
Zrozumiałeś? Ten zrozumiał?
Nie! Mówię 3 razy!
Nie zgadzam.
Jest jeden raz!
Dzięki tobie
Jasne, nie ja się
to
O nie! O nie, chyba mnie dogonisz!
nie zabieraj.
Gdzie ty jesteś?
Gdy się z tym nie podoba, to nie.
Gdzie? Tu jest pieseł, widzicie? Wygrałem.
Kogoś wypożyczyłem siedziałem się. Zacząłem się do niego zbierać.
No kurwa, ej,
Dawaj, jedź, jedź, jedź.
Jest ci
Zobaczymy, jak skręcają mocno.
innym będą mówić, ale dla ciebie to
A, bo już. Ale ludziska, patrzcie, jak jedzie moje auto szybko.
kurwa, więcej pingu, no dawaj, kurwa.
Moje auto będzie takie normalne.
Więcej.
Nie wiem, jakie pieseła będzie. Moje będzie normalne, takie ładne.
Mało to.
Takie kolorowe.
A co to jest tylko 300 pingu? No kurwa nic.
Dobra, jedziemy.
Kurwa nic. Ja pierdolę.
Tutaj trzeba tak zrobić. Oj!
Nie ty.
Dobra. Polepszamy sobie auto.
O kurwa, jakiś jebany
Ten.
No co kurwa.
Ulepszamy sobie. No co jest? Gdzie to jest? Tu jest.
Ja pierdolę.
Dobra.
No, mówże to.
Dobra. Dobra. Gdzie to jest takie, co ty malujesz z linkami? To jest to? Czekaj. Gdzie to jest takie, co tak A nie, tu jest. Tu jest. Tak, nie będzie takie. Takie fajne jest. Jest? Takie. Kapitan. O. Tu sobie takie mam. Potem bierzemy inne auto. Na razie to znowu same. Dobra. O, ale patrzcie! Widzicie, jaka bryka? Ja. To jest dopiero bryka. To nie pieseł?
No on kurwa naprawdę.
Mogę się jechać pieseł, a ty moim? Pomału, pomału jedźmy. Ale szybko jedzie twoje. Patrzcie, jak zapierdziela. O Jezu. Pieseł, jedziesz za mną? Jedziesz za mną? No mówię właśnie. A twoje to... A nie, twoje? O kuźwa! Moje tak trudno jest tam czasami.
O kurwa.
I ej, spotykamy się tam na swoim domkach. No, czyli wiesz. Dobra. To jest twoje auto. Możecie zobaczyć. Piękne. Już jedzie teraz moim. Widzimy mu. To tu. O, widzicie? Moja bryka. No, a to pieseła.
O, co kurwa?
Pieseł, bardzo ładna bryka.
Ja pierdolę, nie!
Do widzenia. Pa! Pa!
Kurwa, weź nie, kurwa.